Antoni Macierewicz dopuścił się zbrodni dyplomatycznej. Tak brzmią nagłówki większości topowych mainstreamowych mediów. Ale czy Antoni Macierewicz, topowy pisowiec, usłyszał te słowa od prokuratora, który jednocześnie postawiłby mu zarzuty ciężkiego przestępstwa, za które grozi do dziesięciu lat więzienia, jednocześnie wnioskując do sądu o areszt, po to, żeby Antoni Macierewicz nie uciekł za granicę? No nie. Te słowa, drodzy Państwo, jest to wniosek ze słów, które rzuciła w przestrzeń medialną, uwaga, Komisja do spraw badania wpływów rosyjskich w Polsce. Czyli o tym, że Antoniemu Macierewiczowi będą być może chcieli stawiać zarzuty, Antoni Macierewicz dowiedział się z telewizji. Teraz akta tej sprawy z komisji zostaną przesłane do prokuratury. I tam prokuratura podejmie decyzję, czy w ogóle zacząć postępowanie prokuratorskie, czy może jednak olać. Jeżeli zaczną, no to będzie to trwało, trwało, trwało. Biorąc pod uwagę, jak długo często trwa to w polskiej prokuratorze, to zanim prokurator ewentualnie zdecyduje się stawiać panu Macierewiczowi zarzuty, to ten zdąży odejść z tego świata ze starości. A nawet gdyby nie, to prawdopodobnie tyle wcześniej będzie konferencji prasowych, że już, już, już będą mu stawiać te zarzuty, że wzorem dużej części innych pisowców, którzy dowiedzieli się, że prokuratura chce im stawiać zarzuty z mediów, ucieknie sobie za granicę i tam będzie sobie siedział, aż znowu PiS wróci do władzy i powie, że był prześladowany. A teraz wrócił w glorii chwały jako męczennik tuskowy. Tak w praktyce działa zasada: my nie ruszamy waszych, a wy nie ruszacie naszych. PiS w dwa tysiące piętnastym roku doszedł do władzy, między innymi obiecując, że wsadzi Tuska do więzienia. No i przez osiem lat tak go wsadzali do więzienia, że Tusk raz był przesłuchiwany w prokuraturze w charakterze świadka. Nawet go mu zarzutów nie postawili, a Tusk siedział na bardzo ważnych stołkach, między innymi w Unii Europejskiej. A teraz siedzi w fotelu premiera. Przez osiem lat rządów PiS praktycznie żadnemu ważniejszemu tuskiście nie spadł włos z głowy. Podobnie jak w czasie poprzednich rządów Platformy Obywatelskiej, która też, przypomnijmy, wówczas wiele lat temu doszła do władzy, obiecując, że rozliczy pisowców. Między innymi pana Ziobro, który już wówczas kilkanaście lat temu tak mocno podpadł, że obiecywali platformersi, gdy poprzednio dochodzili do władzy, wsadzić Ziobrę do więzienia. No i tak go wsadzili do więzienia, że nie wsadzili, tylko Ziobro potem był przez osiem lat ministrem sprawiedliwości. No i teraz cofamy się do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Kiedy to znowu po raz drugi Platforma doszła do władzy, obiecując, że wsadzi pisowców do więzienia. Również tego Ziobrę, który gdzie siedzi? Na zwolnieniu lekarskim siedzi. E, i wielu innych pisowców. A gdzie siedzi duża część pisowców? No na pewno nie w więzieniu. Duża część siedzi w jakichś ciepłych krajach, które nie mają podpisanych z Polską umów o ekstradycji, albo siedzi sobie całkowicie na wolności i się śmieje. Osoby, których nazwiska pojawiają się przy aferach na setki milionów złotych, a rekordowa afera jest na jeden miliard sześćset milionów złotych, śmieją się nam Polakom w twarz, bo wiedzą, że nic im się nie stanie, że im włos z głowy nie spadnie. No, w przeciwieństwie do nas Polaków, którzy jeśli zapomnimy przelać złoty pięćdziesiąt do Urzędu Skarbowego, albo gdzieś nam się zawieruszy batonik w markecie za trzy złote przy kasie, oto z nas już zrobią przestępców. Ale człowiek, który siedzi, którego nazwisko pada przy aferze za jeden miliard sześćset milionów złotych, sobie siedzi w pisowskich mediach i pozuje na tego dobrego i sprawiedliwego. O tym mówię bardzo często na moim kanale YouTube wideoprezentacje, więc zapraszam do wchodzenia na mój kanał YouTube wideoprezentacje, wchodzenia na stronę główną tego kanału i przeglądanie zakładki wideo, bo algorytm większości moich widzów nie powiadamia o moich najnowszych materiałach, więc zachęcam, żeby wchodzić i oglądać. Pozdrawiam, do zobaczenia.